W pierwszym odcinku z cheatowania na A C M C i dzisiaj ogólnie mam cheaty, których nie da się pobrać nigdzie na razie, ale może kiedyś yy, mój kolega wam to udostępni, więc za-, zobaczcie, jak w ogóle się cheatuje na tych cheatach i jak wszystko tutaj działa na tych cheatach. No i og-, ogólnie jak wszystko działa, więc zapraszam do oglądania. Myślę, że odcinek wam się spodoba. Zostaw lajka, suba, dzwona i zabieraj się do oglądania. No dobra widzowie, arenka się już zaczyna, jak widzicie. Tylko chyba jest troszkę za głośno w O B S-ie, więc wam troszeczkę to przyciszę. Albo całkiem wam to ściszę. O i git. Znaczy tak muzykę. Patrzcie, jaka fajna animacja miecza. Dobra. Yy, biali są? Są. Uj, za daleko. Upsi. Ogólnie mi troszkę ścina, jak mam też O B S-a w tle odpalonego, ale z tym to mniejsza już. Hop się tam buduje. Polecę do różowych, bo tam widzę. Dobra, widzowie. Pyk. Polecieli. Aj. Tak będę patrzył na O B S-ka, bo wcześniej wyskoczyło, że jakieś tam przeciążenia. Teammate. Do nich? Dobra. Dobra, widzowie, zniszczymy im sobie łuzio. Pewnie zaraz napiszą, że odpał. Ulepszali się. Upgrade. Ajajaj. Cheatowanko w pełni na razie sprawnie idzie. On tak jakby to widzi, tak jak normalnie bym gardę trzymał, a ja mi się tak fajnie mieczyk kręci. Mm. Dobra.
Dobra, lecimy tu. Mój teammate pewnie tam mindfucka ma, co jest, nie? Ale ogólnie spoko cheaty. Są tylko cheaty tak jakby pod A C M C zrobione. Tylko pod A C M C. Znaczy no działają na innych serwerach tam.
Nie chcę mówić brzydka, ale pierdoli.
Aż to siusiak. Widzowie. Ale menele. Nie byłem na speedzie, bo tak to bym się cofnął jeszcze. Dobra. Polecimy do białych. Od białych polecimy do morskich, czyli tam. Dobra. Bierzemy sobie itemki. No ja sobie dam czas, to potem sobie kupię seta. I tak się widzowie gra. No i cyk, czekamy teraz na niego.
Call me what you wanna, I'll be what you wanna. I've been here a thousand times. Hey, hey, falling for another, I don't even bother. I life.
Ten jego kolega tam się dobudował? Aj. Lipton. Chyba muszę zeskoczyć. Bo tym flyem się da do góry latać. Czekaj. No dobra, S. Pyk, pyk. Dobra, kupię sobie wełnę, żeby tam się z chłopami bawić. Trochę lipa, jak biegnę na tym speedzie, bo to jest taki speed, który... Czy on tam leci do mnie? Tak, zniszczenie beda. Chyba. Tam się u mnie dzieje. A nie, dobra. Mój teammate ogarnął. Upsi daisy. Czekamy, zobaczę, czy się jeszcze nagrywa wszystko. Nagrywa się git. Co byczek? <laughs> Mój teammate jest zadowolony, że na odpale. Kevinek, to jest on? Kevinek. Wszędzie K, W, I, N, E. Co? A nie, dobra, nie mogę pisać. Kto to jest Kevinek? Tu nie ma żadnego Kevinka. To pewnie jakiś admin. No patrzcie, ok. Dobrze, żebym bana tylko nie dostał. Bo lipa będzie, jak na odcinku bana dostanę. Musi być fajny odcinek. Oni mnie chyba muszą obserwować, bo widzą.
Zrobimy tak. Zobaczę, czy się nagrywa. Polecimy na środek. O! Zapomniałem kliknąć, żeby lecieć. No i ban od konsoli. Dobra widzowie, myślę, że odcineczek wam się spodobał, bo użyłem flya w powietrzu i tak jakby dostałem bana za to. Ale myślę, że odcineczek wam się spodobał. Zostawić suba, lajka, dzwona za to. I siema, i myślę, że na pięć lajków y, będzie kolejny filmik z cheatowania. Albo dobra, bez żadnych lajków, po prostu jutro kolejny filmik z cheatowania. Zapraszam. Siema.